jakie wziąć polsku, przypaniać to, mówić jestem zmęczoną. Tutaj no tu mnie zapytacie, Kasiu, a że my no, mówimy jestem Ukraińką, no to czemu nie jestem zmęczoną? No to, że rozkazuję, słuchajcie, nawet tutaj wam scenkę pokażę. Chaj nas ta korowka co będzie imennek, to to na przykład Ukraińka, ekonomistka, artystka, matka i tak dalej, a ocej ruloncik to w nas będzie prekmentnyk, to to tam dobra, zmęczona, ładna, a tej banany ja zaraz, hop, podzielię na dwa, І це в нас буде закінчення. оце e, Так от, Коли в нас є тільки цей іменник, то нам потрібен банан, тобто закінчення. «Єстем полком», «єстем українком», «єстем матком». Коли в нас є лише прикметник, то нам не потрібен банан. Викидаємо його. Не потрібне нам закінчення. Єстем Jestem ładna, jestem jeszcze bardzo młoda, a kolej w nas je i imennyk, i prykmetnyk, to nam potrzebnie dwa zakięcień, <grywki> dwie polowynki banana. Jestem dobrą matką, jestem doświadczoną, nie wiem, tenisistką, jakąś ekonomistką itd. To. i tak dalej, topto, imennyk i z zakięcień, Lysze prykmetnyk, bez zakięcień, Jestem zmęczona, dziewczyny, a i mennyk, i prykmetnik z dwoma zakończeniami.